No.
Gdzie ty masz przód głowy?
<laughs>
<laughs> No, tam w przeciwieństwie do tyłu.
Siemano, z tej strony Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Survival Games. Jest dzisiaj ze mną Szymek
Siema.
i Tony, ten debil, co kręci głową. Tony, przywitaj się.
<laughs> Cześć.
Dobra, jedziemy.
Tony.
No.
Gdzie ty masz przód głowy?
<laughs>
<laughs> No, tam w przeciwieństwie do tyłu.
W przeciwieństwie do tyłu.
Słuchaj.
To ma sens. Dobra, gdzie są te Survival Games?
No tu wszystkie te tabliczki.
Okej, dobra, spoko, to
Dobra, na przykład...
na którą wchodzimy?
Na razie. Czekaj. Czwórka.
Ej, Mandzio jest, patrzcie, Mandzio, zabiłeś mnie, nie lajknę ci filmów, ale to nie jest prawdziwy Mandzio. Dobra, na które wchodzimy?
Każda jest zajęta.
No to będziemy czekać.
Czekaj, czekaj.
Dobra, zrobię cięcie, to na arenę na dwójkę, co?
Dobra, na 3, 4, 3, 4.
No.
Nie mogę kliknąć.
No, tam.
O jest, jestem ósmy, a wy?
Ja siódmy. Ej, a Szymek, a ty?
Na dwójce?
No.
Jestem szósty.
No to spoko, okej, dobra. To na dwójce.
Lipa otrzymasz automatycznie po wysłaniu SMS. 100% automat.
No dobra, spoko, to ja robię tu cięcie, nie? I spotkamy się za chwilę. Ja jestem. Tony.
Jestem
Gdzie?
w dużym pokoju.
Jestem w ogóle gdzieś w zadupiu.
Ja jestem z boku.
No właśnie.
Ej, czekaj, to już się zaczęło? Ej, to już się zaczęło, lol.
No.
What the fuck? I don't ogarniam.
Ja uciekam.
Ej, WTF, gdzie ja? O, ja widzę skrzynki, czekajcie.
Jakiś koleś ma...
O, żeż ty!
Jest żelazny miecz!
On... Masz coś?
No, żelazny miecz!
Spoko, ja mam ten, jedzenie.
Gdzie wy kuźwa jesteście?
Tony, gdzie jesteś? O, widzę cię.
Jakiegoś koksa! O fuck, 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 fuck.
Dawaj, fab go, fab go!
Fab go! Fab Szymczaka! Jest, jest!
Yeah! Jest po nim.
Rzucam ci...
Ej, Tony, on tu idzie!
Tony, ktoś ci ukradł główkę.
On tu idzie, pomóż mi, Tony!
Nie!
Yeah! Lucky balls! Gdzie jest Szymek? Gdzie jest Szymek?
O fuck, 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 fuck! Ja muszę...
Jestem w jakimś rogu. Ja cały czas stoję w rogu.
Ej, zlagowało się.
Pomóż mi, pomóż mi! Pomóż mi, pomóż mi,
Pomagam.
A!
bo zginę!
Walczę, walczę.
Zginę! Pół serduszka, pół serduszka, pół serduszka!
Dawaj, jadę go! Mam go, yeah!
Ty stary... Słoń mnie, słoń mnie, słoń mnie, słoń mnie.
O fuck, nie, to oddaj mi te portki.
Jest! Mam was, mam was.
Okay.
Dobra, spoko, pilnujemy się, pilnujemy się, panowie.
Stary, uciekaj!
Uciekamy! Fuck, biją mnie, kuźwa!
Ale masakra, dawaj.
A!
Zostaw Szymka, ty pedale!
Kurde, dedłem.
Gwałciciel jeden! Pedał jebany. Jest! Zabiłem gościa z żelaznym mieczem! Ej, gdzie jesteście? Ej, pomóżcie mi!
Ej, stary.
Pomóżcie mi! Proszę was, pomóżcie mi! Dwóch na mnie idzie. Tony, ratuj!
Kurde, ja już dedłem.
Dedłeś już?
Stary.
Ej, dobra. Szymek dead, Tony, musimy go pomścić.
Jestem przy skrzynkach.
Stary.
Stary, uciekaj, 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 stary.
Kurwa!
Jej!
Spierdalaj! Kurwa, ja nie mogę biec! Jest, biegnę!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dawaj, robimy najazd. Kurwa, nie te portki. Dawaj, dawaj, rozwalamy system, stary.
U Mandzio jest.
Ej, masz głowę, masz głowę, masz głowę, masz głowę. Głowę, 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 głowę.
Masz głowę, masz, trzymaj. Kurwa, bierzemy ich, stary! Objedziemy im mordy tak.
Stary, stary, trzeba to...
LOL. Tutaj gra Mandzio i Blow.
Ktoś tam idzie, ktoś tam idzie.
Serio?
Stary, nie, tutaj cierpi.
No, widzę skin Mandzio, który lata.
Dawaj go! Kurwa, dwóch, spierdalaj!
Czekaj, jest dwóch, jest!
Nie, dawaj, bierzemy dwóch na dwóch. Stary, damy radę, damy radę!
Cofnij się.
Kurwa mać, bije mnie, ratuj mnie, Tony!
Stary, pomóż mi!
Walczę z tobą!
Nie.
Ej, kurwa, zabili mnie, mnie też.
Zginąłem.
Ale była akcja!
Okej.
Patrz, tutaj przed tabliczkami Mandzio lata, więc <laughs> chyba to jest.
Gdzie, Mandzio? Ja, Mandzio, dawaj, musi być na filmie, gdzie wy jesteście? Ja, Mandzio, kurwa, mać! Patrzcie, Mandzio, ja pierdolę! Kurwa, ale... Patrzcie, tu stoi, kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę, ja, Mandzio jest!
Gdzie jest Mandzio?
Mandzio, kocham cię!
Gdzie jest Mandzio?
Mandzio, kocham cię, przy tabliczkach, stary! Patrzę mu się na twarz! Mandzio, kocham cię, zgwałć mnie! O tak, dobrze, ja nie mogę, Mandzio. Fuck, gdzie jest Mandzio? Ja... Ej, walczymy z Mandziem! Ej, Tony, jesteśmy obok siebie, dobra, jest dobrze.
O, w pizdu. Z Mandziem się nie da wygrać.
Nie da się, my go pokonamy! Napiszmy wszyscy na Mandzia.
Zobaczycie.
Tony, słyszysz nas?
Tak.
O, to dobrze.
On na swoim tym filmiku pisał, że kto go ode mnie ten, dostaje suba.
O, no to stary, dawaj, ja mam ten zbroję jakąś.
Nie no, żartuję.
Aha, no to gówno, to nie zabijemy go.
<laughs> Dobre, co nie?
Ej, już się leją, czemu? Kurwa, leją mnie, pomóż mi! Och, ratujcie mnie, Boże święty! Mamusiu, Mandzio, pomóż! Fuck, biją mnie, Mandzio, ratuj!
O, w pizdu.
O dobra, oni uciekają, cieniasy jedne.
A, kurwa.
Ej, Tony, jesteś? Tony, masz coś?
Nie, schowałem się.
Masz jakiś miecz? Kurwa, co?
Jestem leśnym jebakiem.
Ej, kurwa, gdzie tu są skrzynki?
Na środku może?
Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Ja się przy drzewach chowam przy spawnie, a ty?
Ja jestem ten.
Jestem na drzewie.
W wodzie gdzieś.
Stary, nie widzę cię w ogóle, nie widzę was. Nie widzę.
Ja też. Stary, ale masakra, stary. I wy...
Jesteście na drzewie?
Ej, no nie... O, ja się ładnie...
Wejdźcie na drzewa.
Ja się schowałem, tu mnie nie znajdą. Czekaj, bo ja się chowałem, czekam aż odejdą od spawnu, aż się pozabijają.
Mam trochę jedzenia, jakby co. I portki jakieś. A wy coś macie?
A z której strony jesteś?
O, siema!
Z strony wody?
O, dobra, Szymka widzę. Ej, chowaj się, chowaj się, chowaj się! Chowaj się, Szymek, chowaj się.
I co nie przy... O kurwa.
O, sorry, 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 przez przypadek. Tu się chowamy.
Ja poszukałam statana Szymek.
Ej, widzę, jestem nad tobą. Jestem nad tobą, Manuziom.
Ja? Dobra, spoko. Ej, Szymek jest pod nami. Ej, Szymek jest przy mnie. Dobra, schodzimy i idziemy do skrzynek.
Nie no, pojebana ta mapa.
Ej, schodzimy do skrzynek, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dawaj na skrzynki!
O, bierzemy, nie mamy nic, ale bierzemy. Ej, macie tu gacie, jak ktoś chce.
Ja nie mam nic. Więc ja mogę...
Ja dałem wam gacie.
O, mam!
Co masz?
Ej, sprawdzajcie te skrzynki, bo niektóre są pełne jeszcze.
Ej, kurwa, za nami jest pełno osób, nie? My se skrzynki kulturalnie sprawdzamy, a nas...
O fuck, jakiś...
Kurwa, Mandzio!
Mandzio, ratuj!
Mandzio, ty chuju, chodź tu.
Mandzio, ratuj, Mandzio, Mandzio! Mandzio! Mandzio, kurwa. Ej, Tony, żyjesz?
Tak, nie.
Nie?
Zapisałem się do SG Join 5 dałem.
Kurde. A! Żyjesz?
Ja?
Nie.
Kto żyje?
Ja żyję. O, jesteś tu. A, biją mnie! A! A!
A!
Dawaj go, pomóż mi, Szymek! Ej, pomóż mi, on ma zbroję, możemy go pocisnąć. O fuck, Mandzio, dawaj, bierz Mandzia! Chodź tu, ty ciulu, Mandzio! Kurde, Mandzio! Uciekajmy, Mandzio! Uciekajmy, Mandzio! Uciekajmy, Mandzio!
Chodź, gonię cię, Manuziom.
Dobra, uciekamy przed Mandziem, rozwalimy go, stary. Mówię ci, chcesz coś do jedzenia?
Ja mam arbuzy.
Aha, to spoko, to oddawaj tą rybę. Nie dostanie.
Tylko kurwa.
Ej, Mandzio!
<laughs>
Uciekaj, Mandzio! Nie! What the fuck?
Owiłem.
Ajajaj! Ja gdzieś jestem. A, dobra, okej.
O jest! Jesteśmy koło siebie prawie.
O, Tony! Tony, widzisz mnie? Tony, czy mnie słyszysz? Ej, wiesz...
Nie!
Ej, Tony, my tu jako jedyni mamy skina, wiesz o tym, nie?
No to...
Ej, ma... To...
Ej, zaczęło się, kurwa, no co wy nie ogarniacie? Tony, biegnij! Tony, biegnij, dam ci speeda. Biegnij, Tony! Jest, mam czapki, mam czapki, panowie! Dobrze jest i mam jabłka, ja nie mogę. I ja mam gówno, już nic nie mam. No kurwa, pedale, przesuń się!
Kurwa, slime mnie atakuje. Jakie... Slimy mnie atakują!
O, strzały, strzały.
Pizdy.
Ej, słuchajcie, ja mam hełm. Nie wiem, czy was to obchodzi.
A ja mam 5 slime'ów, które mnie gonią, wiesz?
No to uciekaj, nie? Ej, kurwa, dobra, ja też uciekam, bo już nic tu nie zdziałam. Biją mnie, biją mnie, mamusiu!
Ja pierdolę Enderman, który ma dyrta.
Ej, dawaj! Ej, gdzie wy jesteście? Pomóżcie mi.
Mam dwie enderperły.
Pomóżcie mi.
Jest jakiś domek jest!
Ej, ja tu jestem na spawnie, jak coś, to po mnie przyjdźcie. Jak nie będziecie mieli co robić, to po mnie...
Kurde, jakbym miał miecz, to bym pocisnął gościa w żelaznej zbroi, bo on nie ma mieczu.
No spoko, to idźcie do tego domku, może będzie miecz. Ja stoję na spawnie, bo tak.
O stary, jest domek, jest domek.
To dawajcie, bierzcie i wróćcie na spawn, okej? A, ktoś tu wchodzi! Odejdź ode mnie! Odejdź ty, gwałcicielu!
Jaka pizda! Dedli mnie.
Chodź tu. Chodź tu, ciulasie. Hehe, debil. Czekajcie, bo ja tu robię prowalkę z jakimś gościem, który ma spodnie, który mnie nie widzi.
Wypróbujemy każdą arenę.
<clears throat> Nie wiem, czy starczy materiału na to.
Właśnie.
Tam.
Myślę, że to jest ostatnia walka.
Ja tu walczę z jakimś nobem, który mnie zaraz pociśnie. Nie wiem jakim cudem, a nie, dobra, zabiję go. Mam jakieś spodnie i głowę.
Ja mam mnóstwo jedzenia.
Ja mam 3 jabłka i jakiś ten, a ty, Szymek, co masz?
Już dedłem.
Serio? Serio, naprawdę?
Tak.
Ej, Tony, gdzie jesteś?
Dedłem gościa łapką, który miał żelazny miecz, a po chwili nadleciał drugi, a ja miałem pół serduszka.
Okej, dobra.
Tak.
Słuchaj, słuchaj, idź pod drzewo, jestem pod drzewem.
Nie widzę cię.
<laughs> To nie pod to drzewo.
Kurwa, pod drzew...
Nie pod to drzewo patrzysz.
Dzięki.
Pod tamto koło tego lepszego.
Okej, dzięki za info. Dużo mi to mówi, stary.
Nie, słuchaj, jestem przy spawnie.
No super, ja cię nie widzę. Tony.
Nie, ale ty gdzie jesteś?
Ja chodzę po spawnie.
Jest, widzę cię. O nie, jakiś nubun na ciebie biegnie, uważaj!
Gdzie? Gdzie ja się...
<laughs>
Jezus, to ty! Dobra, dawaj mi coś, co? Masz coś? To chodź tu.
Nie.
Coś czuję, że to wygramy, stary.
Ej, jakiś nub pod nami jest.
Fuck, ja jestem debilu. Nie, Polak! Bierz Polaka! Ty Rusku, chodź tu, pomóż mi!
Uciekaj!
No wbij go, kuźwa!
To się odsuń od niego, nie.
No pedale, bij go, on spieprza! Nie dawaj mu uciec. Ma hełmik! Dawaj hełmik! Dawaj hełmik! Bierz go, Tony, ty jesteś szybszy ode mnie. Ja za dużo dzisiaj zjadłem.
<laughs>
Dam ci speeda, czekaj. To ja byłem. Czekaj, ja robię proskok na niego. O, jesteś w pułapce przy dupie, nie? Głupio ci.
Stary, ale...
Dawaj, bierz go, no idź. O, skrzynka! Czekaj, bo on ją otwiera! Bij go szybko! Jest!
Sta. Co masz?
Kurwa.
Daj mi niepotrzebne rzeczy.
Masz. Czekaj, bo ja muszę się najeść.
Kurde, ZW.
Okej, spoko. Uff, ale była akcja, stary, wygraliśmy. Dobra, mamy szansę, stary, mamy szansę. Trzeba się tylko skupić.
Ej, stary, jakiś koleś! Jakiś koleś! Nie! Nie!
Uciekam! Uciekam, ja tu nagrywam, ty się poświęć, ja uciekam. Żyjesz?
Nie no, pomóż mi!
Dobra, idę.
Pomóż!
A
Jest, wpadł w pułapkę!
on ma coś?
Uciekam!
Mamy go w pułapce?
Stary, tak, mamy go! Chodź, chodź na niego, uważaj!
Co i co?
Mamy go!
Głupio ci kutasie, nie? <laughs> Haha. Przydupie jeden.
<laughs> Mamy go! Mamy go! Dobrze, uważaj, bij go, bij go, bij go, bij go, bo już mi nie ten.
Ała, ała, ała. No bij go szybciej. Mało życia mi zostało. O, dobra.
Jest!
Ej, kurde, buciki.
Czekaj.
Daj mi buty, albo cokolwiek. Spodnie, nie wiem, cokolwiek.
Mam buty. Mam buty i... Albo nie, to masz spodnie, a mi daj buty. Daj mi buty.
Daj.
Dobra. Nie mam ich.
Lol.
Idiot.
Okej, stary, ale go pocisnęliśmy.
Okej. Ale daliśmy czatu, stary masakra! Jedziemy dalej, kolejnego.
Dobra, dawaj za mną, dawaj za mną. Ale on jakby nie wpadł w to, to pewnie by z nami wygrał, bo ja miałem półtorej serduszka.
No. No pewnie tak. Ale był debilem, nie? Takim jak ty, ten tego.
Ej, słabo cię słychać, w ogóle prawie cię nie słychać.
Serio?
No.
O fuck. A teraz?
Creeper!
A teraz lepiej?
Ojej, oj.
Ej, teraz lepiej?
Tak.
Okej. Fuck, creeper! A!
Uff.
Dobra, spoko, czekaj, a Tony teraz lepiej?
Nie.
Gorzej?
Tak, no w ogóle cię nie słychać prawie.
No to kurde, a teraz?
Dalej cię nie słychać. Znaczy słychać cię, ale słabo cię słychać.
No słabo to znaczy jak?
No, że tak
Cicho.
jakbym szepczał i to bardzo, bardzo, bardzo cicho.
A teraz?
Też.
Tak, słabo.
Czekaj chwilę, to nie może tak być. O shit, nie włączyłem. Ej, faktycznie cicho mnie słychać.
Może od tego krzyczenia.
No może. Czekaj. Bo faktycznie na Audacity też mnie chyba...
Stary, tu nie ma skrzynek w ogóle.
Kurwa, jak to się źle nagrało... A od początku mnie tak źle słychać?
No.
A no dzięki, że mówisz mi to po 20 minutach, nie?
Nie, na początku cię dobrze było słychać.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, stoję gdzieś.
W budynku? Nie.
No tak, w budynku, w tym co byliśmy.
To wyjdź.
Czekaj chwilę, bo próbuję zrobić, żebym był głośniej.
Stary, ja na niego wejdę może.
No ale jak to mnie nie słychać? Nagrywanie, mikrofon. A teraz lepiej?
I stary, ktoś tam jest.
Ej, lepiej teraz?
Stary, ktoś jest na tym budynku.
No dobra, spoko. No jasne. A teraz lepiej?
No.
Tak, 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 teraz lepiej wychodź.
Lepiej? Lepiej?
Lepiej wychodź.
Okej, wychodzę. Gdzie jesteś? Jak?
No. Wyszedłem z budynku, gdzie ty jesteś?
A tam jest creeper, ja się boję. Tony, pomóż.
O!
Ja też wyszłem, tylko że bokiem.
Czekaj.
Na co? No jasne, poszedł i zostawił mnie samego, nie? No pewnie.
Już jestem, już jestem, już jestem.
O, dobra, okej. Gdzie jesteś? Bo cię nie widzę.
I jakiś koleś tam jest! Koleś tam jest!
Gdzie?
Stary, bokiem wyszedłem, ale... Gdzie ty jesteś?
Ja też bokiem. Ja...
Chodź, chodź tu na bok. Tam był koleś.
O, widzę cię, widzę cię, dobra, widzę cię. Fuck. Ej, Tony. Naprawdę, <laughs> serio.
Chodź tu.
Czekaj chwilę, <laughs> mam mały problem.
<laughs>
<laughs>
Stary, jakiegoś noba zobaczyłem.
No nie bij mnie, kurde, już prawie wyszłem!
<laughs>
Dobra, wyszłem. Schodzimy na dół.
Ej, stary. Nie, czekaj, chodź, wejdź do góry.
Nie, chodź na dół.
Okej.
A byłeś na górze tego budynku? Ej, wchodzimy tam? Ej, tam jest skrzynka. No ha, okej. O fuck, spadłem, kurwa. Masz, jest coś?
Nie. Pusta.
No ja widzę kolejną.
Stary, ale tam był jakiś koleś i radzę ci...
No w dupie mam tego kolesia. Ja go kurwa pocisnę z łuku. Chociaż go nie mam. A! No to ty, dobra. Czekaj, teraz mnie lepiej słychać? Ej, no faktycznie, kurde, teraz mnie o wiele lepiej słychać. To się chyba wcześniej źle nagrało.
Tak, tam jest skrzynka.
Gdzie? O, tam.
Nie ma wejścia.
Jest? Gdzie ty masz skrzynkę?
No w tym, za tymi drzwiami.
Może tu jest jakiś redstone poprowadzony. Ej, Szymek, ty żyjesz w ogóle?
No.
Okej. Ej, tam jest skrzynka, Tony, w tym. Ja wiem jak to, ja to zhakuję, czekaj. Tam jest skrzynka, to skoro jeśli ja bym tutaj... Ja to zhakuję, zobaczysz.
Ja mam na to pomysł. Inny niż ty. I mój pomysł jest lepsiejszy.
Fuck. Jaki ty masz pomysł? Gdzie ty leziesz coś? Jak tyś tam wlazł? Aha, tędy, okej. A, za mną! What the... Ej, Tony, patrz co tu spadło! Patrz co spadło nam na głowę, chodź tu szybko! Chodź tu szybko, Tony! Tony, kur...
What the fuck?
Ja pierdzielę, lol! Stary, niestety...
A to on był na budynku.
<laughs>
Jest...
Masz złoty miecz! Żelazny miecz! Chcesz żelazny? Masz żelazny.
No. Stary, wygraliśmy, nie? Nagrywasz to, tak?
Fuck yeah!
Okej.
Nagrywam.
Chodź na środek. Czekaj. No chodź za mną, chodź za mną. Ja mam minimapę.
Ja też mam minimapę, wiesz?
To... No i co, ale moja jest lepsiejsza, powiedziałem ci, tak. Ej, stary, ogarnijmy ekwipunek, żebyśmy... Masz buty jakieś?
Nie. Tak, mam wciul.
Tak, masz.
Masz.
A masz coś żelaznego albo złotego? Spodnie?
Mam żelazne buty.
Ale co... O, nice.
Maciek, puść, no. Czy ty musisz psuć mi każde nagranie?
Wytnie się.
Gdzie ty jesteś?
Ej, stary, jest ktoś na środku!
Dobra, idę na niego. Idziesz? Idziesz na niego?
Tak. Chodź, chodź, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Idę. Biegnę, nie widzę cię. A ty tam jesteś, okej. Ja go biorę od drugiej.
Bierz go drugiej, bierz go drugiej, bierz, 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 bierz.
Kurwa, uciekł. Ej, on ma zaenchantowany miecz, what the fuck?
O fuck, fuck, odsunę się.
No jaki... What?
No zabił mnie.
Jaki pedał? Ej, on mnie też zaraz za... What the fuck?
Czwarty. Jest, tepnęło mnie.
O jest, wbiłem.
O, czy... Ej, gdzie ja jestem? Ja się boję. Ej, Tony?
Jesteśmy koło siebie.
SG vote.
O, dzień dobry, przytulcie mnie. O, dobra, nie.
Ja idę do tyłu, bo tam od razu wszyscy wezmą.
Piszcie SG vote. SG vote, SG vote, SG vote, SG vote, SG vote.
SG Vote.
10, 9, 8, 7, 6,
Jedziemy, kurwa!
ZW.
Co?
Chuje. Idę do tyłu.
Mam miecz, mam miecz, mam miecz.
O kurwa mać!
Chodźcie na te drzwi, chodź na te, znaczy na te schody.
O bycie chów.
Idę, Tony, ja mam miecz i żelazny hełmik, idę.
Wiecie co?
Co? Tony, gdzie ty leżysz?
Spadłem na sam dół mapki. Tu kurwa nic nie ma.
Gdzie ty? Ej, stary, znalazłem właśnie skrzynkę z żelaznym mieczem, którą ty ominąłeś.
Chodź. Tak? To...
Tak! Idę, czekaj.
Ej, ale mi się nic nie wyświetli.
Ała! Biją mnie, Tony, ratuj!
Stary! Bije jakiegoś noba, bije jakiegoś nobala, bije nobala. Bije, bije, bije go, bije go, bije, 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 bije.
Biegnę do ciebie! Idę, Tony!
King, pomóż mi!
Pomagam ci! Jest!
Stary, chodź na górę.
Czekaj, tu jest skrzynka, wiesz o tym.
No, helpnijcie mi, ja nie mogę stąd się wydostać.
No nie, spadłem!
Debil! Ej, ej, Szymek, ty jeszcze grasz?
<laughs>
Ja?
No.
Znowu cię trochę źle słychać, ale ja gram.
To dobrze. Ała, biją mnie!
Okej, spadłem.
Od tyłu mnie bierze.
Spadłem.
Yeah, mam go!
Okej, dobra, skończę nagrywanie, ty przegrasz to. Manu Nob nigdy nie wygrywa.
Cicho.
Na którym wy jesteście SG?
Tym latającym takim jakby. A ty?
Na trzecim?
Nie wiem, chyba tak. Latające są takie mosty takie z płytek naciskowych.
Takie śnieżne?
No, no, no.
No dobra. Żyję z tobą.
Okej.
I trochę popraw ten mikrofon.
Okej. Za dokładnie
Lepiej?
No.
Ej.
7 godzin wrócą moi rodzice i siostra.
O super, to nie będziesz mógł się bawić ten, no tam, wiesz.
<laughs>
O, mam skrzynkę. Oh yeah, like a boss! Ej, wygramy, wygram to, stary. Czuję to w dupie.
Like a Manu Nob. Czujesz to.
O, i
Yeah, mam skrzynkę.
kolejna skrzyneczka! Manuziom! Tak jest!
Manuzią figiel. Pfu, jaki figiel?
Manuziom nie ma kolegów.
Ej, what the fuck? What the fuck? Ej, ej, spokojnie, spokojnie.
Manuziom nie ma kolegów.
Ej, chill out, chill out. What the fuck?
Mam węgiel!
Manuziom nie ma... <laughs>
No what the kurwa fuck, czemu ja tu nie mogę wejść?
Manuziom nie ma kolegów.
Jasne, wykop ten węgiel. Ała! Ała! O nie, nikt mnie nie bije.
O, głowa zombiaka.
Manuziom nie ma kolegów.
Dobra, nikt się nie słucha, wiesz, my tu teraz walczymy o przetrwanie.
<laughs> Ale to będzie na nagraniu, nie?
No super, i tak się nikt nie będzie słuchał.
<laughs>
Kurwa, gdzie ja wyszłem?
Manuziom nie ma kolegów.
Boję się sam.
Szymek, gdzie ty jesteś? Ja mam zajebiste uzbrojenie.
Jestem w jakiejś pizdnej kopalni.
Ba, biją mnie, biją! Kurwa!
Manuziom sprzedaje się za puszkę coli. Daje dupy w Tesco.
Zginąłem. Dobra, ej, Szymek, wychodź i ten, kończymy ten odcinek.
Manuziom daje dupy w Tesco. Za puszkę coli.
Dobra, kończymy. Gdzie, Tony, gdzie jesteś?
Na jakimś...
A kurwa, poczekajcie.
Wróćcie do Ej, to... Ej, Szymek, wyjdź, bo musimy kończyć.
Czekaj, dednę.
Bo
Uuu,
już nie mam miejsca na
na slajma spadnie. Kurwa, dedłem. Dobra, gdzie wy?
Ja czekam na was przy ten... Ja czekam na was przy Survival Games. Tony.
Chodźcie tam, gdzie byliśmy.
Ja czekam przy Survival Games. Mam to w dupie, ja już tu jestem i nie idę nigdzie indziej.
Manuziom nie ma kolegów, sprzedaje się za puszkę coli w Tesco. Daje dupy.
No i gdzie wy jesteście?
Poczekajcie, spróbujmy wszyscy wejść na ten żyrandol.
Dobra.
Bardzo się...
No chodźcie.
Kurwa, bo ja... No, bo ja nie mam co robić, nie?
Chodźcie, no co, cienias jesteś.
Nie, ja jestem youtuber, ja tutaj muszę pracować.
Ja jestem na żyrandolu, żeby nie było.
What the fuck? <laughs> Kurwa.
Chuj.
Ej, stąd... Ej, Ej, on będzie się z nas śmiał, nie? Okej, dam mu bana.
Kurwa, tu się nie da wejść.
Kurwa.
Diaksy, diaksy, diaksy! Dawać mi diaksy! Kurwa, daj mi diaksy!
Ja pierdolę.
Ktoś wyrzuca diaksy.
W dupie mam te diaksy, kuźwa, wysraj się nimi. Tony, chodź tu na dół, tu kończymy, chodźcie za mną. Tony, złaź tego żyrandola, tu kończymy, bo mnie już się kończy miejsce na dysku.
Czekajcie, dwa razy
Raz, gdzie
No.
spróbuję, kurwa, to wejść.
jesteś?
Chuj jest, mam, weszłem.
Nie!
<laughs>
Kończymy.
<laughs>
Ja weszłem.
Za cienias. To wyłącz nagrywanie i zaraz się pożegnamy.
No ja będę dwa ten, musiał Audacity zaś zatrzymać od nowa, nie chce mi się. Dobra, ja tam jeszcze wchodzę, to spróbuję.
No co, no cienki jesteś, cienki.
Ej, a wy stąd, skąd wyskoczyliście tak w ogóle?
Tam gdzie ty skaczesz.
Stąd?
Z tamtego ostatniego.
Aha, okej. No nie, domyślam się, ja myślałem, że tu. <laughs> Dobra.
Z tamten próbowałem i się nic.
Kurwa.
Ha, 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 ha.
No stań.
No ja pierdolę, nie, kończymy. Dobra, nie chcecie być na pożegnaniu, to nie ma, to w dupie.
Zalama.
Dobra.
Nie, stój! Dobra, kończ.
Ale to patrzcie się tam w tą drugą stronę. O właśnie, Tony.
Patrzę się.
Dobra, to...
Ale stop, tu mam głowę, tu mam.
Aha, bo to jest... Okej. <laughs> Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku Survival Games. Może znowu będą ze mną ci głupi panowie. Trzymajcie się na razie i cześć.
Manuziom nie ma kolegów.
Pożegnajcie się. Pożegnajcie się.
Narka.
Manuziom nie ma kolegów.
Tony, pożegnaj się.
Cześć, Manuziom nie ma kolegów.